Cześć, witajcie, z tej strony Gajwer, a ze mną dzisiaj jest...
Szary.
A to piąty odcinek Szarego Survivalu, piąty i pół, bo piąty się nie udał. Zapomniałem nagrywać głosu, ale cicho, dobra. <laughs>
No.
Ja mam jakiegoś pecha. Miałem dla was nagrać materiał z Call of Duty Black Ops dwa, zapomniałem nagrywać głosu.
Tak było.
No i nagrałem dla was materiał z Minecrafta, z Szarego Survivala i zgadnijcie, też zapomniałem włączyć, żeby nagrywać głos. Ale teraz jest włączony, wszystko jest dobrze. Wam mniej więcej pokażę, co się stało w krótkim piątym epizodzie, bo długo go nie było. Tu mamy tajny bunkier świątyni z panem Grzesiem.
Ja idę po drewno.
Okej. Tutaj mamy, ta, zaczynała się kopalnia i tam jest jakaś jaskinia z lawą.
Do której zresztą zaraz pójdziemy.
E, dokładnie. E, i, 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 I tutaj mamy taką już prowizoryczną farmę. I mamy dzień. Wkurzająco sobie to przejście zrobiłem.
No zaraz rzucam. Albo nie. Jeszcze nie.
Narobię sobie schodków, bo się przydadzą.
O. O nie.
Lubisz brzozowe drewno?
Nie wiem, bo tak wszyscy się na nie tak strasznie... Strasznie wszystkim się podoba, a ja tak nie wiem. Tak, no jest fajne, ale nie... Nie jest jakieś superowe.
A ja uwielbiam. Ty cheaterze.
No sorry, ale już noc była.
Czyli mamy już noc. Nie mamy już dnia. No fuck.
<clears throat> O, źle zrobiłeś.
Co, obijamy się o sufit?
Nie, schodki źle postawiłeś, ale dobra, już wszystko popra- już wszystko poprawiłem.
No jeden tylko. Przepraszam, że musisz za mnie wszystko robić.
No. Ja spadam. O, jak nie wziąłem tor. A nie mam torczy jakiś.
Ty spadłeś? A, ja też. Ała.
Węgiel.
Jesioro lawy. Mamy już jakieś diaksy?
No na pewno. <laughs> Nie, w tej, w tej świątyni nie było chyba.
Czy nie?
Były tylko emeraldy. <gasps> Patrz, jakiś kanion tam jest.
O, o, o. Stary, jak się wystraszyłem.
Poczekaj, bo mi się muszą lekkie lagi ogarnąć. O fuck, ogórek. Oła, wybuch.
Słyszałem. O, o mój, jakiś skurcz miałem, więc...
Wiecie co?
Żelazo.
Bo moi widzowie mogą mieć lekkie echo, to ja lepiej założę szybko słuchawki.
O nie, niedobrze. Nagrywał z głośnikami. Muszę.
Już! Wszystko ogarnięte.
O nie, creepery.
Ogórki. Lubisz ogórki?
Jakie?
Yy, kiszone.
Nie.
A, kor...
Jedno serduszko.
A korniszony? Ja uwielbiam korniszony. Lubisz korniszony?
Czekaj, bo mam dwa serduszka. <laughs>
Ale lubisz korniszony czy nie? Bo to bardzo ważne pytanie. <laughs>
Kocham.
No widzisz, ja też.
O nie, żelazo.
O nie, żelazo? O fuck! I... O fuck! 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 Ginę!
Tepaj.
Nie zginąłem.
Skrzynka. Me melon seeds.
Skrzynka? Skąd ty tam masz skrzynkę?
No bo tu jest kopalnia opuszczona.
Co?
No poważnie, do niej spadłem i zostałem... Zostało mi jedno serduszko, ale już się... Złoto mam, ale nie mam żelaznego kilo.
Ale nie masz diaksów.
Po co diaksy?
Ja chcę mieć diaksy. O, węgiel. <laughs>
Można powiedzieć, że to jest diament.
No tak. No bo tak. No bo tak, tak. Mhm. Ale naprawdę.
Ła.
Jakoś tam z węgla się robi diaksy. Powinni zrobić oczyszczalnię węgla na diaksy, nie? Robisz go z dziewięciu bloków diaksowych
Co? Ej, creeper.
i ci oczyszcza węgiel na diaksy.
O nie. A, bo on jest w pajęczynce, to on nie wybucha.
Tak?
No.
A nawet nie wiedziałem takiego newsa.
Ła, ręka mnie boli.
Się za dużo nardziło.
Nie.
No to co?
Nie wiem. Dzisiaj idę do lekarza.
Z powodu ręki?
Nie, sportowego.
Aha. Nie opowiadaj na wizji takich planów, bo cię jeszcze okradną. Fuck, gdzie ja jestem? Fuck, jaka ta jaskinia wielka. A sur...
To ty, to ty nagrywasz?
ta jaskinia jest... No.
<laughs> O, chyba widzę moje ulubione zwierzątko.
A fuck!
Tak, jest moje ulubione zwierzątko. Mam napis dla żuli.
Lapis dla żuli.
To jest napis. Napis dla żuli. Oj, zombie. Mi się skończył miecz.
A po cholerę są napisy dla żuli, jak i tak nie przeczytałem.
Śmiałe stwierdzenie.
No jasne.
Ja mam workbencha, to się nie boję.
O fuck, nie mam już miecza.
Ja też nie. Ale zaraz sobie z- zrobię.
Zaraz się do ciebie tepnę i widzowie będą mnie, kurde, wiesz, bitować, jak mogłeś się tepnąć. Uwaga widzowie, ma macie mnie pocisnąć, że się tepnę zaraz do szarego.
Cis- będą ci cisnęli.
Jeżeli ktoś ogląda do tego momentu, to fajnie.
Czy ja mam? Mam. Czy co ogląda?
Jeżeli ktoś ogląda do tego momentu, to fajnie. Nie no, mam jednego wytrzymałego widza, który zawsze ogląda całe odcinki.
Ja?
Oglądasz całe?
Nie.
No widzisz.
<laughs>
Yy, zasuwam jak rakieta.
Na którym my jesteśmy poziomie?
Ty na innym pewnie.
Na dwudziestym pierwszym. Lol. Myślałem, że trochę niżej, ale dobra.
Jej, zaraz dziewiąty.
Poziom? Ja mam zaraz jedenasty. Gonisz mnie. Ja mam kator.
A ja miałem, ale już nie mam. Współczuję, bo to strasznie męczące jest.
No.
Widzowie, co chcecie u mnie widzieć na kanale? Najpopularniejszy jak dotąd był filmik z Call of Duty Black Ops dwa.
Vloga. <laughs>
Spadaj! Nawet nie mam kamerki jakiejś dobrej. A nie powiem jaką mam, bo to będzie że lokowanie produktu.
Redstone. Powiedz, powiedz.
Nie, bo mnie kurna zbanują za lokowanie produktu.
Emerald.
No chyba nie. Jakim cudem ty masz takie surowce? Ja mam z cztery staki węgla.
No. Mam dziewięć żelaza i kopię teraz dalej. jedenaście, dwanaście, trzynaście.
Ja, jak mi się skończy kilof, to się do ciebie ten.
<laughs>
Który masz już level?
jedenaście.
Farciarz. Jesteś farciarzem.
No. Trzeba mi tu jakiś creeper tak sykał, ale nie wiem, gdzie on jest. Chyba tonął. <clears throat> Mam jakiś plan na dzisiejszy odcinek?
Tak.
Co?
Wykopać diaksy.
Okej, to nazwa, nazwa będzie...
O fuck! Creeper! Ja nie mam miecza. Dobra, wybuchnij se.
T. Teleportuj.
Dobra. Mhm.
No, jestem przy lawie, więc to może mogą być diamenty. Chociaż... O, jedenasty poziom, to muszą być diamenty.
No ja.
Kopia. Gdybym znalazł diament, to bym dopiero był farciarzem.
O.
No ej!
O stary. A da się zrobić żelaznego? Ja nie mam drzewna.
To pech.
Masz drzewno?
Zostaw moje żelazo. Mam drewno, ale zostaw moje żelazo.
Złoto!
Precz.
Ale co?
No bierzesz mi żelazo.
Jak myślisz, ile ci wziąłem?
Dwa.
Bójda! No.
Jedno.
Poszalałem.
Dobra. Masz padygi.
A! Jezus Maria, jak się wystraszyłem.
No nie, spaliłeś moje ulubione zwierzątko w tej grze.
No to coś mnie zaatakowało, ham jeden.
Przecież to nie może atakować.
Cicho.
To ma trzy serduszka życia.
To jeden cios jakim mieczem?
Każdym chyba. <laughs> Patrz, patrz. <laughs>
No, no chyba nie.
Patrz. Pa. <laughs>
No to mamy pierwsze diaksy! Wykop wokół, bo mogą jeszcze być.
Ej. Nie ma już. A złapałeś jakiegoś?
Jed jednego, choć nie wiem jak, ale okej.
Ja też nie wiem. <laughs> Ja mam trzy. Ja nie mogę, ale fart. A to patrz, ostatni akurat klocek był.
To ja też muszę znaleźć, ej.
Mówiłem, że to będą diaksy.
Jest taki fajny mod. X-Ray.
Aha. Masz go?
Nie. Gdybym go miał, to już bym miał sześćdziesiąt diamentów.
Znam ten mod. Ej, no co ty tu robisz? Ja tu miałem przyjść.
No nie, ja już tu byłem. Trzy diamenty. <laughs> Ej, odłóżmy to może do jakiejś skrzynki, bo to...
Sp spok.
O, tu jest. Bo jak nam się coś zepsuje, to będzie słabo. Stracić wszystkie rzeczy.
Nie wiem totalnie, gdzie teraz mamy pójść.
Zjadłeś mięso zombie?
No no zjadłem.
Ja jeszcze trochę przekopię tą lawę, że tak powiem.
A ja kolejny węgiel. Który już masz level po tych diaksach? O stary.
Czternasty.
Trzeba będzie zrobić enchant.
No ale to jeszcze trochę nam czasu do tego zostało. Bo to się niełatwo robi.
To się łatwo robi.
A trzeba, trzeba dużo książek mieć.
Trzeba tylko powybijać mućki i już.
No i jeszcze... A nie, to... To ty się może zajmować enchantem, ja biorę alchemię. Nie, to już więcej diamentów nie ma. Liczyłem na trochę więcej.
A ja liczyłem dokładnie na to, co otrzymałem. Chciałem znaleźć kolejną jaskinię, wykopałem się jeden do przodu i znalazłem kolejną jaskinię. No.
Ty? Już myślałem, że diaksy znalazłeś.
Mniej więcej w tym celu chciałem znaleźć kolejną jaskinię. Nie pa- pamiętaj o tamtym żelazu, żelazie w piecyku.
No zbieram ją właśnie.
O, lapi, napis dla żuli.
Motto, ży motto życiowe w Minecrafcie: surowców nigdy nie za, surowców nigdy za dużo.
No zależy jakich. Poszedłeś tam do góry?
O, mam drewno. To fajnie. Nie, raczej do dołu. Do góry, do dołu, nie. Muszę sobie pochodnie zrobić.
Czas najwyższy. <clears throat> Ojej, palę lagiem. O, już.
Złoto! Sądzę, że fajnie dodali, że fajnie zrobili, że dodali exp za, wiesz...
No. Dużo łatwiej jest poziom nabić.
No bo wcześniej to się słabo dosyć levelowało. Mob grindery się robiło i takie inne. Oh, hell yeah.
A. Albo chodziło się po nocy, w nocy po świecie.
No.
Tak też można było.
Mob grindery i tak były efektywniejsze.
No łatwiejsze, znaczy mniej jakby życie się traciło przy tym. Chyba że ktoś spadł przy budowie.
Przydałby się nam jakiś mob grinder.
No to chyba nie teraz jeszcze. Który masz poziom?
szesnasty.
Tak?
No. Lol? What? Jakie dziwne bugi. Tory w, w powietrzu.
Jakie? Lawa.
Fajnie się obłowić tak czasem w surowce, nie?
No.
Już mam prawie trzysta węgla. A nie będzie tu diaksów, no. Czemu tu nie będzie diaksów?
Już mam siedemnasty.
Ja mam szesnasty. To co ty kopiesz?
Redstone, węgiel. Rożnie, a co?
Nie wiem, bo mnie wyprzedziłeś w tym poziomie. I to sporo. Mm.
O fuck! Nie!
No nie, miałeś innego dia diaksa. Diamenta straciłeś.
To się wytnie. To się kurna wytnie.
Albo na ten. Jeszcze przed intro. Ha, na hita, na, na hita. Nieważne, nie było rozmowy.
Ale się wkurzyłem.
O, szkieleta słyszałem.
Trzy staki węgla.
Diaks. He, diaksy.
Serio?
<laughs> Poważnie.
No chyba nie.
A ja tak sobie myślę, ja tak sobie myślę, to cię powiem tak diaksy, żeby cię nabrać. I zobaczę, jak zareagujesz. Patrzę, tak się wychylam, a tam diamenty. <laughs>
No i jeszcze padać zaczęło, jasne.
No jeden diament, chyba sobie żarty.
Ogarnij, że ja nie wiem, gdzie my mieszkamy.
Yy,
O, o. Ej, zaczyna się robić noc.
to się teleportuj.
No jeszcze deszcz spada, jasne. Ej, no.
Teleportuj. Nie, szkielet.
Creeper.
No to ty masz gorzej.
Szczególnie, że ja nie mam nic.
Nie, no to masz lepiej.
Won mi stąd. Nie! Już nie mogę sprintować!
Słyszę slajma.
Oto go... Please, zabij go, zabij. No, no chyba nie!
Ale słyszę, nie wiem.
Nie! A! A! I will survive, motherfucker. Tepnij mnie do siebie!
Teleportuj.
Tepe to mi na topie szary! Szybko!
Ała.
O fuck!
Co ci?
No, dwa pająki mnie biły. Pająki są zbyt agresywne.
Najgorsze teraz są szkielety, bo im dodali takiego speeda i one szybciej przeładowują tą broń. Jak jesteś w wodzie na przykład, to nie masz z nimi szans.
Znajdź diaksy. Znajdź diaksy.
Co?
Tu są diaksy.
No mam cztery. Gdzie masz diaks? Masz diamenty?
Znajdź! Na pewno tu gdzieś są.
A, o to. O to ci chodzi. No pewnie są, bo to zawsze, przy... może nie zawsze, ale często przy lawie są. Pa, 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 pa.
Oh my god. Dobra, chyba czas będzie zakończyć powoli ten odcinek. Pierwszy diaks, yes!
Pierwsze diaksy.
I pierwszy stracony diaks, tak? Mhm. Jest szpan. A więc ym, komentujcie, co to złoto. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i napiszcie, co się sądzicie o serii i czego chcecie więcej. Z tej strony Gajwer. Cześć.